Witajcie, Ancymony, jestem Mati, a dziś przygotowałem dla was coś specjalnego. W dosłownym tego słowa znaczeniu. Zawsze gdy nagrywam o jakimś mniejszym bądź po prostu mniej znanym youtuberze, pojawiają się komentarze, które mówią: po co o nim nagrywam? Po co o nim mówię, że oni właśnie na to aż ktoś powie stało Niektórzy ludzie niestety nie mają czegoś takiego jak hamulec albo wyczucie dobrego smaku.
Tylko czekają, o nich coś i żeby o nich choć trochę się głośno.
Robią dosłownie wszystko, żeby o nich gadać. I tutaj jest taka stara zasada, że nieważne co, ważne, żeby mówili. Na szczęście jest coś takiego, że gdyby nawet ten dzisiejszy materiał trafił do szerszej publiczności, omawiana osoba nie uzyska pożądanego klasku. YouTuber jest z zagranicy, dlatego dziś przedstawię wam postać Dana Sullivana. I postać to jest naprawdę dobre słowo, bo jakbym powiedział youtuber, to plułbym sobie pod nogi, a jakbym powiedział człowiek, to plułbym sobie w twarz, który robi dosłownie wszystko, żeby zaistnieć. Mati, ale jak to dosłownie? Chodzi ci pewnie o te wszystko w przenośni, tak? No właśnie nie. On dosłownie robi wszystko, żeby zaistnieć. Począwszy od opowieści o swoim stosunku z chłopakiem, poprzez przyznanie się do transpłciowości, dalej smutna opowieść o tym, jak jego pies był napastowany seksualnie, aż do napastowania seksualnie swojego własnego psa. Serio, bardzo chciałem, żeby dzisiejszy odcinek był taki luźny, szczególnie po ostatnim z Marcinem Dubielem. Niestety tutaj przestaje być śmiesznie, a zaczyna być naprawdę obleśnie, więc jeśli jeszcze nie odłożyłeś obiadku, zrób to teraz. A jeśli jesteś wrażliwy na cierpienie zwierząt, możesz spokojnie oglądać ten odcinek, ponieważ z materiału źródłowego naprawdę będę niewiele korzystał.
Hi guys, it's Dan, and welcome back to my YouTube channel.
Tak, pominąłem pierwsze piętnaście sekund, żebyście wy nie musieli oglądać tego, co ja musiałem. I tak, to jest jego przywitanie. Te wciąganie picia nosem to jest jego przywitanie. Nawet przywitanie musi być takie, żeby ludzie o nim gadali.
So today I have my husband with me.
Muszę przyznać, że pisanie scenariusza do tego filmu było naprawdę ciężkie, ponieważ raz, że przez pięć minut musiałem oglądać, jak jakiś typ liże i ociera się o swojego psa, a dwa to hamowanie gniewu, żeby wyciągnąć z tego filmu cokolwiek poza tym, że jestem rozczarowany ludzkością. Na kanale Warszawski Koks chłopaki ostatnio trenują z takim mottem, gdzie jest limit. Wiecie, że ile można wycisnąć albo podnieść i w jakiej, powiedzmy, kategorii wagowej. Oglądając film Dana, zastanawiam się, gdzie jest taki limit. Taka bariera, która w końcu nie zostanie przekroczona, tylko po to, żeby stać się sławnym gdzieś tam w mediach.
His real name is Logan, but I only call him Logan when he's my dog. When I need love and affection, he's my husband, and his alter ego is Luis.
Nie trzeba być geniuszem, żeby zobaczyć, że to, co robi Dan, jest po prostu pod publikę. Jest to chamskie, brudne, obrzydliwe. Coś takiego jak Toto Hoker. Po filmie o Toto Hoker otrzymywałem komentarze, że ja nic więcej nie robię, tylko komentuję. Ale patrząc na właśnie takie materiały, okej, moje materiały mogą być niepotrzebne albo głupkowate, ale moje materiały, cholera, nikogo nie krzywdzą. Również psów. Dwie minuty, których wam nie pokażę później, następuje taki chyba najsmutniejszy moment, gdzie pies już ma naprawdę dość i chce po prostu uciec.
All right, let me just give you a couple. Wait, wait, wait. Don't run. No, you are not allowed to run. You have to give me the kisses. <laughs> Oh, yeah, now you're right in front of the camera.
Dan ściska go i liże po całym ciele, a psu w końcu udaje się uciec.
You really? Oh, don't try to run from daddy. Oh! Oh my gosh. He just, he just ran, you guys, so.
Niestety nie na długo, ponieważ Danowi jest ciągle mało.
Well, that's it, you guys. I hope you enjoyed this video of me kissing my husband.
Jaki krok dalej mógł Dan wykonać po poprzednim filmie? Przeprosiny. Więc teraz wracamy do tej luźniejszej części materiału, a wy możecie wrócić do jedzonka.
What's up, you guys? It's Dan, and welcome back to my YouTube channel.
Gdyby ktoś nie wiedział, tak właśnie wygląda osoba, która wyraża skruchę po tym, jak molestowała własnego psa.
You guys, I am accidentally in a scandal right now.
Przypad... Jak można powiedzieć, że coś, co się zrobiło, było przypadkowe? Czyli ustawiłeś przypadkowo kamerę, później przypadkowo włączyłeś nagrywanie, następnie przypadkowo złapałeś psa i zacząłeś go przypadkowo lizać, przypadkowo zrzuciłeś wszystko na komputer, przypadkowo zmontowałeś i jakimś takim, nie wiem, dziwnym przypadkiem wrzuciłeś to do internetu, tak? Nie, nie no, jak tak, to spoko, nie?
If you would have told me that when I uploaded that video, I would have got the reactions that I got, I would have never uploaded the video. I'm not even kidding.
Wrzuciłeś film, jak molestujesz swojego psa. Jakiej reakcji się spodziewałeś?
There are people out there who genuinely think that I abused my dog, and people are saying that this is borderline bestiality.
I tak właśnie było. Chyba nie mamy tutaj żadnych sprzeczności, prawda?
First of all, I just wanted to apologize. I really do want to apologize for the people that I offended. This was not meant to be an offensive video. Behind my head, I thought that I was just making a funny, cringy video that people would just laugh at and be like, what is this kid doing? Like, laughing at me.
Po pierwsze, przeprosić to on powinien swojego psa. A po drugie, dzieciak? Nie wiem, ile lat ma Dan, ale...
Nie wygląda on na dziecko.
I didn't think that people would be so serious and call the police and make multiple reports to the police in my town. The police actually showed up to my house and were questioning me regarding this video, and that is because you guys blew up their phones.
Ludzie, popełniłem przestępstwo, a nie wiedziałem, że za przestępstwo idzie się do więzienia, ale to było takie małe przestępstwo, więc może wsadzą mnie do, do takiego małego więzienia.
I had people call my local animal shelter. I had people email the A S P C A. Literally, my email right now is filled with screenshots of people reporting me to the A S P C A, PETA. They showed me screenshots of them reporting me to the police station.
I to jest właśnie ta pozytywna strona internetu, że jak odwali się coś naprawdę słabego, to internet naprawdę szybko reaguje.
I genuinely did not think that me uploading that video would get this much backlash. And I'm not gonna lie, I'm not gonna sit here and lie and be like, oh my god, I had no idea that this would cause drama.
Powiedział to Dan, który dosłownie minutę temu wypowiedział następujące słowa.
If you would have told me that when I uploaded that video, I would have got the reactions that I got, I would have never uploaded the video. I'm not even kidding. I wasn't even biting his ear. Like, people were like, oh my gosh, that's animal abuse. You were biting his ear. You were hurting him. I was the worst. That was the worst thing that I did in that video, was biting his ear. And I wasn't even biting his ear. I literally got my mouth and folded my mouth over my teeth so it wouldn't hurt him. Like, I, I didn't even do anything. Like, I literally just put his ear in my mouth and I was like,
Dla osób, które się w tym wszystkim pogubiły, właśnie oglądamy dorosłego chłopa, który tłumaczy się z tego, że on wcale nie gryzł swojego psa i że tego psa wcale nic nie bolało, ponieważ on go tylko lizał.
so you guys need to go back and rewatch that video,
A ja, kochani, tak po prostu proszę was o to, żebyście tego filmu nie oglądali. Ja obejrzałem i obleśnych rzeczy, które sprawiają, że nienawidzisz ludzi, mam już tak dość na, na kilka miesięcy.
and you'll see that I was, wasn't licking him. Like, I was fake licking my dog, because if I licked my dog, my mouth would have got full of fur and I wouldn't be able to talk in the video. I would be coughing. Like, you know what I'm saying? I was, I was going like, eh. And the camera angles that I had made it look like I was licking him.
No dobra, niech mu będzie, może mi się przywidziało. A może jednak nie.
When my dog ran away, he was gone, and as soon as I shut the camera off, I went downstairs and gave him like ten treats.
A, no to kochani, kończymy odcinek. On za ujeżdżanie swojego psa płaci mu dziesięcioma przekąskami, więc teraz już chyba nie możemy się do czego przyczepić, nie?
I do not abuse my dog. My dog lives the best life. He literally eats chicken, steak, shrimp. Like, he eats all of the best stuff for dinner.
Czyli za dnia dajesz mu najlepsze jedzenie i kupujesz mu co tylko chce, zaś w nocy Był taki film. Pretty Woman.
Like, we treat our dog like we treat everybody else in our family.
Jeśli u niego wszyscy się tak traktują, to ciekaw jestem, jak wyglądają u nich walentynki.
He doesn't get treated like a dog.
Zauważyliśmy.
I want people to laugh at these videos, not get annoyed and get really offended and wanna get me locked up. Like, people are trying to get me in jail regarding this video.
Ponieważ tak działa prawo. Jeśli zrobiliśmy coś, co jest z nim sprzeczne, idziesz za kratki, dzieciaku.
Those of you who were in my D Ms, there were a lot of people in my D Ms. Like, I would say for every twenty people hating on me, there was like one person like, yo, I love your videos, you're funny, I understand what you were doing.
I tutaj po raz kolejny, choć tylko na chwilę, robi się obleśnie. Bo jeśli to, co mówi, to prawda, to istnieją osoby, którym ten film naprawdę przypadł do gustu. Następnie Dan stworzył film, w którym pokazuje, jak bardzo gdzieś ma wszystkie hejty i jak bardzo nie przejmuje się wszystkimi nieprzychylnymi komentarzami, mówiąc:
I don't know, maybe it's a narcissistic thing in me to like get excited about hate, but I don't know, it's just crazy because people will truly hate on you for no reason.
Dokładnie. Źli ludzie zaczęli go hejtować zupełnie bez powodu. Ach, ci źli ludzie. Pamiętajcie, kochani, że gdy widzicie coś niepokojącego, zgłaszacie to gdzieś. Na YouTubie również jest taka opcja, więc w momencie, gdy zobaczycie coś, co dosłownie nie powinno znajdywać się na tej platformie, również możecie to zgłosić systemowi YouTube'a. Natomiast gdy nie chcecie, by coś, co was denerwuje, rozrastało się, nie wchodzicie w te filmy, by poczytać komentarze, nie piszecie negatywnych słów, czy nie dajecie łapek w dół. Po prostu nie wchodzicie, bo dla YouTube'a komentarze czy łapki, nawet te negatywne, to czysta aktywność. A gdy będziecie często odwiedzali materiały, które po prostu was nie interesują, YouTube częściej będzie wam takowe polecał. Na początku filmu powiedziałem, nieważne co gadają, ważne, żeby gadali. W sumie nie mogę się z tym do końca zgodzić, ponieważ jeszcze nie tak dawno youtuberka Brooke Houts była znana z tego, że wrzuca filmy, na których bawi się ze swoim psiakiem.
So it's morning time right now. We're just hanging out. I wanted to show you guys a little bit about how we train during our day. Usually when we wake up in the morning, when we're nice and bright and fresh, I like to train him a little bit. Isn't that right, bud?
Fajna zabawa, fajny psiak, fajna pani. No i później, nie wiem jak, ale przypadkowo wrzuciła ona do internetu niewyedytowany film, na którym krzyczy ona na psa, pluje na niego, bije go, kopie i szarpie. Jest to ciężkie do oglądania, szczególnie dla osób, które mają swoich pupili w domu. Mówię szczególnie, bo ja zawsze lubiłem psy, a odkąd mam Badiego, to kocham wszystkie psy. <laughs> Oczywiście, jak to youtuberka, która coś odwaliła, postanowiła nagrać przeprosiny. Tych przeprosin nie oglądałem, ale zakładam, że będzie to surowy materiał, w którym dopiero co odejdzie od kamery i zanim cokolwiek powie, weźmie taki przepełniony smutkiem wdech.
Po tym materiale wyświetlenia rzędu pół miliona, a nawet miliona spadły do trzydziestu tysięcy i pięćdziesięciu tysięcy. Natomiast stosunek łapek w górę do łapek w dół... Kiedyś na swoich filmach bardzo często mówiłem, dokąd ludzie zmierzają, dokąd świat zmierza i że zmierzamy w coraz gorszym kierunku. Później jednak zmieniłem zdanie, ponieważ stwierdziłem, że ludzie od zawsze robili kontrowersyjne rzeczy, tylko żeby zaistnieć gdzieś tam w show biznesie. I chyba teraz po raz kolejny muszę zmienić zdanie, ale chyba. Bo nie wiem, czy to wszystko wynika z tego, że jako że jest internet, to ludzie chcą coraz gorsze rzeczy pokazywać, jako że do coraz gorszych jesteśmy przyzwyczajeni, czy może od zawsze ludzie byli tak straszni, ale nie zawsze mieli ten internet. Napiszcie swoje zdanie w komentarzu i zapraszam na Instagrama, na którym ostatnio jest naprawdę sporo fajnych fotek. Dzisiaj nie będę wam mówił o algorytmie, nie będę mówił o lajkach, nie będę mówił o subskrybowaniu. Dzisiaj zamiast tego pogłaszcie swojego tam psa czy kota. A jak macie rybki, to nie wiem, co się z rybkami robi. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć, bye. Jakiej reakcji się spodziewałeś?